Witaj, oto czytanie na tydzień od 27 stycznia do 2 lutego 2025. To jest czytanie kolektywne, bierz to, co z Tobą rezonuje. Najpierw zacznę od odczytu właśnie energii księżycowej, energii kolektywnej, ponieważ w tym tygodniu, 29 stycznia, mamy nów księżyca, coś nowego nadchodzi. Czas nowiu to jest dobry początek na zasiewanie nasion manifestacji, na wypowiadanie marzeń, na projektowanie jakichś nowych rzeczy w Twoim życiu, przedsięwzięć, nowe kroki. Tutaj coś nowego może się zacząć i jako, że mamy tutaj nów w wodniku, wodnik to znak, którym zawiaduje planeta Uran. Uran to planeta między innymi niespodziewanych zwrotów akcji, więc tutaj w jakichś sprawach, które długo się toczą, może dla wielu z Was pojawić się właśnie taki zwrot akcji. Zwłaszcza jeśli chodzi o uwolnienie się od czegoś, kogoś, co już Ci nie służy, albo wyjście z trudnej sytuacji. I tutaj ta karta nowiu w wodniku mówi, wnieś do swojej sytuacji miłość, więc to wielu z Was też może pomóc, taka wskazówka. Wodnik to też znak, który niesie ze sobą energię rozwoju, progresu, tak? Też nowoczesności. Także tutaj to jest też taka energia, że nie patrzymy już w przeszłość, zmiany nadchodzą i trzeba dosyć sprawnie ruszyć do przodu. I tutaj jeśli pragniesz, żeby coś nowego, jakaś zmiana zamanifestowała się w Twoim życiu, to ta energia tego nowiu też mówi o tym, że to samo nie przyjdzie i możliwe, że będzie tutaj potrzebne jakieś innowacyjne, nietuzinkowe, kreatywne albo niezależne podejście do Twojej sprawy. Ta energia wzywa też do tego, żeby mieć w swoim podejściu więcej pragmatyzmu, I też wodnik, mimo że może się wydawać, że jest znakiem wody, jest znakiem powietrza, więc tutaj to jest też energia połączona z intelektem. Więc jeśli tutaj jest jakaś sprawa, która nie daje Ci spokoju albo długo się toczy, to też możliwe, że potrzebujesz nabrać do niej trochę dystansu w jakiś sposób emocjonalny, fizyczny. Tutaj bierz to, co z Tobą rezonuje i wtedy pojawi się dla Ciebie nowe rozwiązanie, bo przecież jednak mamy tutaj energię nowiu. Także tutaj takie są z nami energie kolektywne na ten tydzień. Kochani, zaczęłam nagrywać drugą część Waszego czytania i zorientowałam się, że nagrywanie dźwięku nie działa. Także ciekawa historia, rzadko mi się to zdarza, ale to jest taka wskazówka, żeby sprawdzać tutaj tego typu rzeczy techniczne, jeśli masz do czynienia z czymś takim, bo to nie bez powodu dzieje się na Twoim czytaniu. Także tutaj już wylosowałam kolejne karty, które mówią nam o tym, jaką energię wnosi dla Ciebie, byku, ten nów księżyca. Pierwsza karta, jeszcze mam trzecią, nie ma jej na stole, ale za chwilkę. Pierwsza karta mówi o tym, żeby pamiętać, żeby mieć czas wolny, by odpoczywać, by wziąć głęboki wdech, wydech, więc tutaj warto pamiętać o swoich potrzebach. Z tą kartą też czuję energię tego, że wielu z Was skorzysta z takiej decyzji, by rozpocząć jakąś rutynę z techniką oddechową. To pomoże na gonitwę myśli, na ataki lękowe. Mam wiele pomocnych medytacji na moim kanale, również z oddechami, ale też inne. W ogóle medytacja też Ci się przyda, zaraz powiem o tej karcie, więc warto zajrzeć na moją playlistę medytacje. Ja ją zalinkuję dla Was na końcu tego czytania. Ale teraz wrócę do tej karty nowiu w rybach. Medytuj i kontempluj. To jest taka wskazówka właśnie, że warto w tym tygodniu odpocząć, pomedytować, zrelaksować się, zajrzeć do wnętrza, mimo że rozpoczyna się coś nowego, może być jakiś nowy projekt, może być nowy związek, czytanie kolektywne, nowa relacja jakaś, nie tylko romantyczna, ale trzeba tutaj w tym wszystkim nowym pamiętać o sobie i swoich potrzebach. Słyszę dla niektórych nowa praca, ale to mały procent. I tutaj trzecia karta księżycowa dla Ciebie.
Nów w wadze. Nowy cykl romantyczny rozpoczyna się dla Ciebie. Także tutaj coś w życiu miłosnym ruszy, idzie nowy etap. Mogą być zaręczyny, może być wprowadzanie się do siebie, jakiś nowy etap w relacji, tak? I tutaj będzie ekscytująco. Może być nowy etap w innej relacji, tak? Jeżeli to nie jest dla Ciebie o relacji romantycznej. Pamiętaj w tym wszystkim nowym, żeby brać pod uwagę swoje potrzeby, żeby wszystko przemedytować. Tak naprawdę słyszę, nawet nie przemyśleć, bo to jest coś innego. Przemyślenia płyną z umysłu, a tutaj jest wskazówka, że warto wszystko wyczuć w sobie. Teraz sprawdzę, jaka jest Twoja wiadomość anielska, przekaz anielski poprzez numery anielskie na ten tydzień, a potem będzie jeszcze duży rozkład na temat tego, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć. Dobrze, Twoje numery anielskie na ten tydzień, zodiakalny byku. Mamy, o, myślałam, że 3, ale czwarta karta się wysunęła jeszcze, także mamy jeszcze kartę. Wow, tutaj <laughs> jest tak. Karta 33, działanie. Więc na pewno w tym tygodniu też będzie dużo działania w stronę tych nowości, w nowej relacji, w nowej współpracy, przy nowym projekcie. Cokolwiek to dla Ciebie jest, to będzie działanie z pewnością siebie. Tutaj byki budzą się do nowej energii, z pewnością siebie idą do przodu. Tutaj zresztą w moim czytaniu na luty byki też mają numer 33. Na końcu tego czytania będzie można przejść do odczytu na luty dla byka, ale najpierw tutaj w tym tygodniu już, no wszakże ten tydzień też zaczyna luty, więc tą energię lutego już mocno odczuwasz większą pewność siebie w jakiejś sferze swojego życia. I tutaj zaraz wrócę do tej karty z tym odpoczynkiem. Tutaj mamy też numer anielski 777, szczęście, więc Twoje działanie i Twoja pewność siebie przyniosą Ci dużo szczęścia w tym tygodniu i w kolejnych, jakieś przedsięwzięcie się uda, zwłaszcza jeśli tutaj rozpoczynasz, to będzie dobry początek na rozpoczęcie działania, ogłoszenia czegoś, jakiegoś projektu wspólnego, czy warsztatów też, jakichś medytacyjno-kontemplacyjnych, czy jakiegoś innego projektu duchowego, ale nie musi być duchowy, tak? Tylko mówię, bo ta energia ryb tutaj jest. Może być też nowa relacja, która przyniesie Ci dużo szczęścia. Możesz wykonać Pewny siebie pierwszy krok i to będzie dobra decyzja. Czytanie kolektywne, dostosuj to do siebie. Dlaczego powiedziałam, że wrócę do tej karty odpoczynku? Bo jest tutaj też w Twoim czytaniu numer anielski 22, harmonia. Także tutaj zharmonizowanie Twoich energii w Tobie jest bardzo ważne, dlatego tak ważne są te medytacje, te techniki oddechowe, pamiętanie o tym, by wziąć głęboki wdech i się zrelaksować, by wyrównać swoje energie. To w tym tygodniu też jest dla Ciebie bardzo ważne. Dobrze, teraz zobaczmy, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć. A jeśli to czytanie Ci się podoba, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał, będę Ci za to bardzo wdzięczna. Jeśli interesuje Cię czytanie prywatne albo amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość, mojego maila znajdziesz w opisie filmu i także na moim kanale. A teraz, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć na temat tego tygodnia? Czasem mamy też szerszy kontekst. Jeśli ten tydzień jest częścią czegoś ważnego, no tutaj na pewno jest, na pewno jakieś nowe rzeczy się rozpoczynają ważne. No właśnie, dlatego i jest karta miesiąca, czyli szerszy kontekst mamy dzisiaj dla byka. I tutaj dlaczego ta kontemplacja, medytacja, zaglądanie w siebie jest tak ważne? Bo jeszcze wielu z Was ma jakieś niejasności w sobie, jakąś dysharmonię właśnie w energii, dlatego tutaj zharmonizowanie jest potrzebne. Może ktoś próbował Wami manipulować, trzeba się z tego otrząsnąć. Też tutaj widzę takie wskazówki. Pojawiła się karta miesiąca i akurat w Twoim przypadku ona mówi o przeszłości, więc tutaj też będzie dużo kontemplacji na temat przeszłości w tym tygodniu. Też masz jakąś niejasność w sobie a propos czegoś i zanim wykonasz ten ruch z pewnością siebie, to też potrzebuje wielu z Was tę jasność myślenia odzyskać, stąd te medytacje pokazują się jako ważne i pomocne. Od grudnia albo od 12 tygodni, albo już od roku, 12 miesięcy, czytanie kolektywne. Tutaj potrzebujesz zharmonizować swoją energię. Przez to, że masz niejasność myśli, dysharmonię w sobie, wiele rzeczy w tym czasie się nie udało, albo jedna ważna, tak, tutaj w zależności od osoby. To, co się dzieje z powodu braku tej harmonii energii, wprowadza w Twoje życie brak satysfakcji i przez to poczucie braku satysfakcji manifestujesz więcej tego typu rzeczy, tak? Więc to tutaj się trochę nakręca. Nie pomaga Ci. Wielu z Was doświadczyło w tym czasie, o którym mówiłam, w tych różnych czasówkach, straty, bólu, trudnych energii i to wszystko jest spowodowane tym brakiem harmonii energetycznej w tobie, na poziomie twojego serca też, bo tu mamy serce. Było wiele i jest jeszcze dalej trochę przeszkód do pokonania. I tutaj dlatego te medytacje, te przemyślenia też już się pokazują, <laughs> są ważne, bo mamy kartę pióra. Wróć do podstaw. Trzeba wrócić do podstaw swoich potrzeb, wyczuć je w czasie medytacji, jak zadbać o siebie, jak rozjaśnić moje myśli. Także zapraszam wszystkich do skorzystania z moich medytacji albo innych medytacji. Jest wiele medytacji, które mogą Ci pomóc. I tutaj teraz mam więcej kart, które mówią o tym, co nowego może się wydarzyć w tym tygodniu i w kolejnych, i tak naprawdę tutaj dla niektórych z Was nawet przez cały rok do grudnia, bo każdy jest w innym momencie swojego procesu, dlatego tak szeroka jest czasówka. Ale dla wielu z Was już zwiastuny tego wszystkiego są w tym tygodniu albo coś się materializuje. Każdy wie, gdzie jest w życiu. Mamy kartę spełnionego marzenia, no zwłaszcza z tą 777, to dla wielu z Was coś dobrego tutaj się wydarzy, coś miłego. Właśnie dzięki tej zmianie energii już w stronę harmonii, z pewnością. To może być jakaś nowa możliwość. Nowe drzwi się otwierają w Twoim życiu zawodowym albo w prywatnym, tak? Tutaj Ty już wiesz, poczujesz, o co chodzi. To też może chodzić właśnie o relacje, bardzo się pokazuje, bo mamy kartę gniazda. Ona mówi o tym, że kochająca rodzina, gniazdo rodzinne jest dla Ciebie ważne. No tutaj też drzwi się otwierają do gniazda rodzinnego. Może były jakieś blokady administracyjne, jeżeli chodzi o ślub, albo były blokady administracyjne, żeby zacząć jakiś nowy projekt. Tutaj drzwi się otwierają w końcu szczęśliwie. Także fajnie. I jeszcze tutaj mamy kolejną wiadomość. To tak, już mówię, najpierw zacznę od singli może. Jest karta sekretnego adoratora I karta przyjemności z kimś bliskim. Tutaj może się ujawnić ktoś jako Twój sekretny adorator. Może Cię to bardzo ucieszyć, być to szczęśliwe, ale będzie to przez to, że Ty wykonasz jakiś ruch z pewnością siebie. No dla niektórych może być tak, że to ta osoba wykona, ale raczej widzę, że to Ty masz wykonać jakiś ruch. Tutaj dla osób w relacji bardzo jakby Twoja pewność siebie i działanie przywróci energię namiętności, miłych chwil, więc warto jakby zrobić ten krok, nie czekać na niego, tylko go zrobić, tak? I tutaj jeśli w ogóle te historie z Tobą nie rezonują, to wielu z Was spędzi miłe chwile z kimś, kto jest Waszym przyjacielem albo z członkami rodziny. Mamy też tutaj gniazdo, także przyjemne chwile w tym tygodniu. Pamiętaj, żeby się zrelaksować i właśnie może też w gronie rodzinnym to bardzo dobrze zrobi Tobie, Twojej energii. Może też wyjaśnić Ci parę spraw w Twojej głowie i w Twoim sercu. Zodiakalny byku, bardzo tutaj było podkreślone w Twoim odczycie, jak ważna jest dla Ciebie w tym tygodniu medytacja i w ogóle w całym tym roku, bo jest karta grudnia też, więc cały rok medytacja zawsze Cię wesprze. Jeśli chcesz skorzystać z moich medytacji prowadzonych, to zapraszam na moją playlistę, ona pojawia się na ekranie, tak jak Twoje czytanie na luty 2025. Tam będzie więcej o tym numerze 33. Żeby przejść do playlisty bądź filmu, kliknij w miniaturkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.